Ja w najgorszych snach nie wyobrażałem sobie, że ty możesz zrobić coś tak głupiego. Oddałeś pół firmy w obce ręce.
Nie oddałem, przecież słyszysz, tak? Spłacimy kredyt, to weksle do nas wrócą.
Ciekawe, z czego spłacimy, skoro ona workami wyprowadza z firmy nasze pieniądze.
Nie wyprowadza, tylko wprowadza. Wzięła dla nas kredyt.
Tak, zupełnie bezinteresownie.
Żebyś wiedział.
Marek, ale jak możesz być jej taki pewny?
Mam podstawy.
Ty jesteś taki naiwny, czy tylko udajesz? Straciłeś kontrolę nad firmą!
Marek nic nie stracił. Nie zamierzam wykorzystywać tych weksli.
A ja nie zamierzam słuchać dłużej twoich wyjaśnień. A ja przeciwnie.
Ja w ogóle nie przypuszczałam, że stać cię na taki cynizm. Oczywiście to jest moja wina. Nie pomogłam ci, kiedy prosiłeś mnie o pomoc, a widziałam, jak bardzo ci na tym zależy. W końcu chciałeś zastawić nasz dom. Już samo to powinno dać mi do myślenia i za to cię przepraszam, ale ty powinieneś przeprosić Cieplak. Ta biedaczka naprawdę uwierzyła, że ją kochasz. I w ogóle nie wiem, jakim cudem, jak mogłeś coś takiego udawać.
Paula, ja nie udawałem. Ja naprawdę miałem z nią romans.
Operacja nie bolała. Ernie posiał paczkę. I on powiedział tak. Ernie! Na rany boskie! Co ty, Charlie Gordona, z siebie robisz? Nie wiem, czemu on tak powiedział. Nigdy żem nie zgubił żadnej paczki. To dziwne, że nigdy nie wiedziałem, że Joe, Frank i inni lubili być ze mną tylko po to, żeby robić sobie ze mnie pośmiewisko. Teraz już wiem, co to znaczyło, kiedy mówili, że z Charlie Gordona jest zgrywa.
Biada tym, co już nie wierzą lub chcą okpić swoje lęki. Świat uznają tylko wtedy, gdy coś wpadnie im do ręki.
Ja przecież jestem śmiertelnikiem, łatwo mogę upaść.
Wystarczy, że cię dotknę i...
Z płatkami Zazwyczaj przychodzi, choć mróz na dworze, jakby tego nie czuł. Wstaje u drzwi twych, nic mu nie przeszkodzi. Puka, puk, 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 wigilijny wieczór.
Teraz to ja mam prawdziwą bombę.
Jestem do dyspozycji całodobowo.